Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, pierwszy tydzień Wielkiego Postu, Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 5. Jest to fragment wielkiej mowy Chrystusa wygłoszonej na Górze Ośmiu Błogosławieństw, gdzie Chrystus interpretuje prawo Starego Testamentu. Również dzisiejszy fragment Ewangelii Mateusza jest ukazaniem pewnej wyższej, możemy powiedzieć trudniejszej drogi moralnej w naszym dążeniu do zjednoczenia się z Bogiem i do życia w sprawiedliwości, w dobrych relacjach z naszym bliźnim. Dlatego Chrystus na samym początku ostrzega, jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa od uczonych w prawie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I tutaj interpretuje dalej Stary Testament, a później dodaje swoje uwagi odnoszące się do relacji pomiędzyludzkiej w oparciu o zasady wiary. Cytuję na początku piąte przykazanie z Dekalogu: nie zabijaj. Ktokolwiek by zabił swojego bliźniego, podlega sądowi. Dalej Chrystus dodaje swoją słynną formułę: a ja wam powiadam. Interpretuję więc Stary Testament jako nie tylko uczony w prawie, ale przede wszystkim jako prawodawca, jako Syn Boży, jako ten, który ma władzę poprawnie interpretować prawo. I Chrystus w dalszej części swojej mowy zdecydowanie podkreśla, że nie tylko samo zabójstwo może wyrządzić olbrzymią szkodę drugiemu człowiekowi. I do tej listy Chrystus dodaje jeszcze: nie gniewaj się ze swoim bratem, nie mów mu słowo raka. W języku aramejskim to jest słowo aramejskie, raka, oznacza pusty, bez znaczenia, bezwartościowy, byle kto. I dalej mówi Chrystus: nie zwracaj się do swojego brata słowem bezbożniku, poddając w wątpliwość jego relację z samym Bogiem. I ta ostatnia obelga zwróceniem się złym słowem do swojego bliźniego jest obwarowana karą piekła ognistego, karą gehenny. Widzimy więc, jak Chrystus bardzo mocno kładzie olbrzymi nacisk na nasze poprawne relacje z braćmi, na relacje wewnątrz wspólnoty chrześcijańskiej i wewnątrz wspólnoty ogólnoludzkiej. Widzimy, jak Chrystus zwraca uwagę na to, żeby słowem nie krzywdzić brata. Jest to olbrzymi skok jakościowy w stosunku do Starego Testamentu. Dalej następne polecenie Chrystusa jako tego, który autorytatywnie interpretuje prawo Starego Testamentu, to następne przykazanie odnosi się do pojednania. Jeżeli przynosisz dar swój przed ołtarz, a nie pojednałeś się ze swoim bratem, idź, zostaw swój dar przed ołtarzem, pojednaj się z nimi, dopiero wróć, złóż swój dar na ołtarzu. Moi drodzy, cóż to jest innego, jak nie konieczność czystego serca w relacjach z Bogiem. Tutaj Chrystus wyraźnie mówi o składaniu ofiar Bogu Jahwe. Nie możemy mieć poprawnych relacji z Bogiem, jeżeli jesteśmy w naszym sercu, jest gniew, nienawiść, zło i brak pojednania z moim bratem. Jest to jedno z poważnych też problemów i kwestii współczesnego świata, współczesnych chrześcijan. Brak pojednania, brak wyciągnięcia ręki na zgodę, brak pragnienia pojednania. I dalej trzeci element w dzisiejszej Ewangelii. Chrystus mówi, jeżeli ktoś jest twoim przeciwnikiem w wymiarze prawnym, pogódź się z nim, więc znowu nacisk na pojednanie się z bratem, zanim ten nie poda cię do sądu i nie wtrąci cię do sądu, do więzienia. Moi drodzy, a więc przesłanie dzisiejszej Ewangelii. Uważajmy na nasze słowa raniące bliźniego. Pojednajmy się przed złożeniem daru serca w ofierze liturgii mszy świętej, czy w każdym momencie, kiedy się zwracam do Boga, pierwsze pytanie rodzi się, czy pojednałem się z bratem? I w końcu trzeci wymiar sądowniczy, wymiar prawny. Pojednaj się ze twoim bratem również na tej płaszczyźnie. Jakże wielkie wymogi w relacji z bliźnimi stawia przed nami w dzisiejszej Ewangelii Chrystus. Pamiętajmy, On nie jest tylko interpretatorem prawa starotestamentalnego, On jest również prawodawcą. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.